Od dłuższego czasu w sieci krążą pogłoski dotyczące możliwego rozpadu formacji Xayoo Industries. Na jednej z ostatnich transmisji na żywo prowadzonej przez Mokrego Suchara pojawiło się oficjalne stanowisko od samego Xaya. Przekaz był jasny.
Xayoo, pierdolona legenda polskiego internetu, nie ma nic wspólnego z takimi petami jebanymi jak Wysocki, Luki czy Młodziutki. Ale wróci silniejszy, bo nie bez powodu był topowym twórcą przez lata.
Nie, drodzy widzowie, nie przesłyszeliście się. Xayoo stanowczo podkreślił, że nie zamierza kontynuować relacji ani współpracy z wcześniej wymienionymi członkami dawnego X I. Głównym powodem takiego stanowiska wydaje się być zauważalny spadek zainteresowania działalnością tych osób na platformie Twitch T V. Mokry Suchar, streamer, który w ostatnim czasie znalazł się na ustach wszystkich widzów platformy Twitch T V, dzięki swoim innowacyjnym projektom ponownie trafił w centrum uwagi. Tym razem jednak uwagę przyciągnął ze strony organów celno-skarbowych. Niestety okres sielanki streamera nie mógł trwać wiecznie.
Upoważnienie do przeprowadzenia kontroli celno-skarbowej. Mam kontrolę celno-skarbową? Ty, no mam. Zakres kontroli celno-skarbowej. Kontrola celno-skarbowa przestrzegania przepisów ustawy o grach hazardowych z dnia dziewiętnastego listopada dwa tysiące dziewiątego roku. O proszę bardzo. No nie wiem, witam, Buda.
Czy ma to związek z reklamowaniem stron ze skinami do C S? Nie wiemy, natomiast jeśli pojawią się jakieś informacje, na pewno damy wam o tym znać, więc zostaw suba. Jak zapewne wiecie, Boxdel kilka dni temu opublikował kolejny film na Wardęgę. Jeśli nie wiecie, co o nim myśleć, Gębicz śpieszy wam z pomocą.
Kurwa, mówię to z pełną świadomością, ja wiem, że on jest pedofilem, nie? W sensie, no nie wiem tego, ale się domyślam. Mi się wydaje, że ja już to mówiłem i dalej tak. Mi się wydaje, że Boxdela kręcą, ale on się powstrzymuje, nie? Tak mi się wydaje. Że go pokręcą, ale się powstrzymuje. Nie, ja już to mówiłem niejednokrotnie. Tak jest moje zdanie. Znaczy ja jakbym miał powiedzieć, to myślę, że Wardęga jest w chuj samotnym, smutnym gościem, nie? Tak szczerze. Bo imo i Wardęga, i Boxdel, oni są siebie warci, tylko po prostu jeden ma lepszy P R. Tak szczerze i tyle po prostu. Oboje wyciągają prywatę, oboje wyciągają stare prywatne konwersacje, obaj manipulują, oni są, wbrew pozorom, oni wcale się dużo się nie różnią.
Boxdel, nie pozostając dłużny Rybsonowi, postanowił odpowiedzieć na mocny statement.
On powinien zamknąć pizdę, bo może zostać za chwilę uciszony.
Czy to oznacza kłopoty dla katowickiego streamera? Czy Rybson wie więcej i zaczął być problemem dla dużych szych z Fame M M A? Tak wiele pytań, a tak mało odpowiedzi. Rybson LOL ujawnia prawdę o Xayoo i jego pozycji na rynku matrymonialnym.
Dla mnie seks jest taki bardzo intymny. Ja bym nie potrafił tak na przykład jak Marcin, stary, ruchać z jakąś kurwą z Instagrama się umawiać na ruchanie. Ni chuja, no dla mnie to, to po prostu...
Bez szans.
Na sam koniec chcielibyśmy podnieść temat patologiczno-alkoholowych zachowań Artura Rybson-Lola Gębicza. Podczas okresu świątecznego Gębicz został sam w domu, ponieważ jego partnerka Awmusia pojechała do rodziny. Gębicz codziennie grał w gry i chlał piwsko bez umiaru. Kiedy jego partnerka wróciła do domu, pijany Gębicz wszczął awanturę.
Co, piwa się napić nie mogę już, kurwa? Święta się piwa napić nie mogę? Jezus, kurwa, kobieta przyjechała już od razu. Święta są, kurwa, wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, kurwa. Wesołych świąt.
To tyle na dziś, elo.